No niestety dosyć często słyszymy o historiach, które mają nieszczęśliwe zakończenie, a są właśnie związane z różnego rodzaju chemikaliami, które posiadamy w domu, często tymi, które służą do tego, żeby pozbyć się niechcianych gryzoni, zwłaszcza teraz w okresie jesiennym. No niedawno doszło do takiego przypadku, kiedy dwoje dzieci przypadkowo otruło się właśnie takimi substancjami. To wynika głównie z niewiedzy, więc teraz poradnik, jak używać i jak przechowywać tego typu substancje. A pomogą nam w tym Eryk Połeć, specjalista do spraw zwalczania insektów oraz doktor habilitowany nauk medycznych Patryk Lipnicki, pediatra, Szpital Bielański w Warszawie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
No to gdzie ten błąd w sztuce? Jakby niby wiemy, ale ta świadomość u nas jest jednak niewielka. Nie czytamy etykiet. Z czego to się bierze?
Ja myślę, że na pewno nie czytamy etykiet, dlatego że z mojej praktyki wynika, iż niejednokrotnie jest tak, iż te zatrucia u dzieci są zatruciami przypadkowymi. Mówiąc o grupie najmłodszych dzieci, bo to najczęściej dotyka najmłodszych dzieci.
Tak. Najbardziej narażone.
Tak. A wynika to z tego, że małe dziecko kieruje się swoimi zmysłami, zmysłem wzroku, widząc kolorowy przedmiot, a takie są chociażby, tak, kostki do zmywarki, do
No właśnie tak jakie widzimy. Niebieski, różowy. Chce się wziąć do ręki.
Cukiereczki.
pralki, to dziecko bierze je automatycznie do buzi. I tutaj wynika to też z niewiedzy rodziców, ponieważ nie powinny być takie, powiedzmy, substancje przechowywane pod ręką. One powinny być niedostępne dla dziecka. I to, że rodzice nie czytają etykiet, to także wynika z ich błędu, ponieważ na opakowaniu zawsze jest informacja, z jakiego rodzaju środkiem mamy do czynienia. Czy to jest środek drażniący, żrący i jakie konsekwencje zdrowotne może wykonać.
To jeżeli już decydujemy się na to, że musimy używać takich środków, to jakich błędów nie popełniać? Jakie są podstawowe zasady, tak żeby to było bezpieczne?
Znaczy przede wszystkim tutaj mamy tylko wyeksponowane w takich przejrzystych torebeczkach foliowych, żeby nie reklamować produktów. Natomiast każdy produkt generalnie ma, tak jak tutaj pan doktor powiedział, swoją etykietę z piktogramem. Piktogram jest dla nas wyraźny, nawet ci, którzy nie potrafią czytać, mają
Już obrazkowe, tak.
obraz, na którym widzą obrazkowo, czy jest trupia czaszka i tą trupią czaszką są oznaczane te substancje, które są rzeczywiście wyjątkowo toksyczne, bądź też niebezpieczne, zazwyczaj jest wykrzyknik, bądź też piktogram, symbol człowieka z takim namalowanym znaczkiem. Wszystkie substancje, które są kolorowe, to tak jak pan doktor też powiedział, mogą być bardzo, bardzo atrakcyjne dla dzieci, zwierząt również. Natomiast biorąc pod uwagę tą sytuację, która miała ostatnio, tu zresztą rozmawialiśmy przed chwileczką, zgodziliśmy się, że to była skrajna głupota prawdopodobnie kogoś i tu warto apelować o to, żeby nie dopuszczać do takich sytuacji w przyszłości. Czyli po pierwsze, kupować produkty w miejscach tylko i wyłącznie takich, gdzie mamy pewność, że produkt jest po pierwsze oryginalny, zamknięty w oryginalnym opakowaniu, gdzie jest po polsku instrukcja obsługi przede wszystkim, bo jest dużo produktów importowanych z zagranicy o niewiadomego pochodzenia. Druga rzecz, jeśli kupujemy nawet przez internet, co jest bardzo ważne w dzisiejszych czasach, aby zapytać sprzedawcy, czy ten produkt, do czego chcemy go użyć, jest właściwy. Kupując w markecie wrzucamy do koszyka, nikt nam nie doradza. W sklepach specjalistycznych z tego typu produktami jest zawsze specjalista, sprzedawca, który nam doradzi, powie, to jest do tego, to jest do tego, to jest do tego. Tak jak tu widzimy, mamy różnie wyglądające. Jedne są w kostkach, jedne są w granulatach, ziarenka, granulki, są różne, najprzeróżniejsze, takie nawet wyglądające fajnie jak torebki do herbaty, pięknie pachnące często, więc bardzo atrakcyjne. Natomiast musimy sobie powiedzieć, te, które tu są wyłożone i byśmy do studia nie przynieśli tych niebezpiecznych, które są najczęściej oferowane i warto pokazać. Wszystkie w internecie bądź w ogóle w Polsce są najczęściej w takich puszkach metalowych, aluminiowych, zamkniętych. Tutaj nie mamy etykiety, ale bardzo charakterystyczną rzeczą jest to, że w takich puszkach te bardzo niebezpieczne substancje lotne, które się wytwarzają, są zamknięte. One nie mają zazwyczaj zapachu, czyli otworzenie tego i wziewanie kończy się zazwyczaj tragicznie.
No właśnie, bo nie zdajemy sobie sprawy, że to wziewanie, że ten gaz także jest bardzo niebezpieczny, to dotyczy także tej sytuacji, o której mówiliśmy na początku.
Bo to było przyczyną tego nieszczęścia, o którym mówiliśmy, tak.
Tak,
Dzieci nie
Że to się po prostu
bo
zjadły, nie dotknęły.
wytworzyło w wilgoci, tak.
Dokładnie.
mówimy o zatruciu fosforowodorem,
Mhm.
którego opary tak naprawdę wytworzyły się w kontakcie z wilgocią. I jest to substancja bardzo silnie toksyczna.
Niezwykle.
Niestety większość pacjentów ginie w przeciągu 12-24 godzin.
A jakie są objawy pierwsze?
Pierwsze objawy: jest to substancja silnie drażniąca dla układu oddechowego, powoduje ostrą niewydolność oddechową.
Jak rozpoznać właśnie?
Wtórnie do tego mamy ostrą niewydolność krążenia i rozwijają się objawy niewydolności wielonarządowej. Więc jak Państwo widzicie, rokowanie jest bardzo, bardzo poważne.
Czyli najszybciej gdzie jedziemy na SOR.
Co jeżeli mamy podejrzenie, że dziecko miało styczność z taką substancją, bo często popełniamy ten błąd, że próbujemy na własną rękę działać, a nic bardziej mylnego, jak najszybciej.
To prawda. Na tym polega paradoks, bo często rodzice wzywają karetkę do dziecka, które jest w dobrym stanie, natomiast tutaj bezwzględnie wybieramy alarm. Wybieramy numer alarmowy i wzywamy karetkę pogotowia, natomiast dyspozytor,
Nie czekamy, tak.
Każda minuta na wagę złota.
tak, dyspozytor zadecyduje, bo niekoniecznie musi wzywać karetkę pogotowia, możemy wysłać pacjenta transportem lotniczym, aby jak najszybciej. Na przykład ja miałem do czynienia z pacjentem, który był zatruty fosforowodorem. Miałem taką informację, to był pacjent, który był transportowany transportem lotniczym. Tak, no niestety moje doświadczenia są takie, iż dziecko, które ratowałem, umarło mi na rękach i to było małe dziecko. Także bardzo przestrzegam rodziców przed tym, aby kierowali, aby przede wszystkim włączyli myślenie i jeżeli mają małe dzieci w domu, to przede wszystkim kierowali się rozsądkiem i czytali etykiety produktów, które mają w domu, bo często nie zdajemy sobie sprawy, że to, co jest dla nas ułatwieniem w codziennym życiu, może być zabójcze dla naszych dzieci.
Też powtórzmy, to niebezpieczne może być kupowanie tego typu środków przez internet, gdzie nikt nam nie doradzi, w jaki sposób profesjonalnie ich używać, tak żeby to było bezpieczne. Ale też dobrym wyjściem są takie specyficzne karmniki, które ograniczą dostęp do tych niepożądanych substancji?
Dokładnie. Ogólnie jest taki obowiązek, aby wszystkie, czy to wykonuje wspólnota, czy to wykłada gospodarz budynku, czy nawet my na własnej posesji, gdzie mamy chociażby zwierzęta postronne, ptaki, koty, psy i tak dalej. Ogólnie substancje biobójcze powinno się wykładać w zamkniętym pojemniku. Najlepszym rzeczywiście tego rozwiązaniem jest z tworzywa bądź z plastiku. Można wykorzystać nawet domowym sposobem kawałek rury jakiejś kanalizacyjnej, tak aby po prostu nie dostało nam się.
Ochronić.
Tak jest. Bardzo ważną jest informacja na wierzchu, czyli naklejamy naklejkę ostrzegawczą, że jest tam wyłożony rodentycyd. Do czego jeszcze chciałem jakby zaapelować? Środki, które są wyjątkowo niebezpieczne, nie powinny tak naprawdę nigdy w życiu dostać się do osoby postronnej. Czyli jeśli tak jak na przykład państwo, czy ktokolwiek tutaj jest w studio, takiego środka generalnie nie powinien nabyć. Nie ma takich uprawnień, nie ma takiej możliwości. Natomiast jak widać, dość łatwo można to kupić niestety dzisiaj w internecie, te gazowe produkty, bo są reklamowane głównie na krety i stosują je zazwyczaj ludzie na krety, na zewnątrz. Każdemu się wydaje, że jest to bezpieczne, jeśli wrzucę do kreciej nory przy budynku. Musimy pamiętać, że ten gaz jest na tyle trujący, że on przedostaje się przez glebę, przez mur, przechodzi przez opakowanie takie jak folia. One w ogóle w żaden sposób nie chronią. I musimy o tym pamiętać. Osoby wysoko wyspecjalizowane, które mają uprawnienia, mogą takie środki nabywać na pozwolenie i tylko takie osoby też powinny być, takim osobom powinno to być sprzedawane. Czyli tutaj sprzedawcy, którzy sprzedają to w sieci i ryzykują drogą kurierską, nie wiem, kuriera, sortownia i tak dalej, nie zdają sobie sprawy, że takie opakowanie rozszczelnionej butelki w transporcie byłoby po prostu istną tragedią.
Włączamy głowy.
Natomiast mówimy tutaj o środkach wyraźnie ostrzeżonych. Wszystkie te, które są dzisiaj na rynku, są, nie można używać takiego słowa bezpieczne, ale są stosunkowo bezpieczne, ponieważ spożycie preparatów, powiedzmy, działających pokarmowo wywołuje efekt oczywiście, ale innego typu. One rozrzedzają krew, one powodują troszeczkę inne działanie. Oczywiście trzeba mieć etykietę, zgłosić do lekarza, gdyby nasze dziecko zjadło, chociaż one są zabezpieczone bardzo, bardzo gorzką substancją, więc raczej mała szansa, te, które są tu powykładane. Natomiast mówimy o preparatach lotnych.
Które są najbardziej niebezpieczne.
Zdecydowanie.
Mam nadzieję, że ta rozmowa będzie dla nas wszystkich ostrzeżeniem. Eryk Połeć i doktor Patryk Lipiński. Dziękujemy ślicznie. Jasne.
Oczywiście.
Patrzę do dwójki, do trójki. Jedna rzecz ważna, którą zawsze robimy, to jest dużym błędem, to jak kupujemy nową chemię, czasami przelewamy ją w opakowania zastępcze.
Tak.
Na przykład acze czy jakikolwiek inny produkt żrący przelatuje do wody, do butelki plastikowej po wodzie. To jest też coś, co jest dla mnie absolutnie skandaliczne.
Tylko w oryginalnym opakowaniu.
Tylko w oryginalnym opakowaniu, gdzie mamy
Oryginalne.
Wysoko, na półce.
oznaczenia, nie? Dokładnie.
No i myślę, że dużo takich wskazówek po tej rozmowie zostanie nam w głowie.
No.
A teraz zapraszamy Państwa na materiał o ekologii, w którym Bartek Osumek pokazuje, jak różnego rodzaju lokalne przedsięwzięcia w naszym kraju mają wpływ na poprawę jakości naszego środowiska.